Paris. Après les ouragans catastrophiques et la destruction de la Tour Eiffel, la situation est plus que tumultueuse. Aujourd'hui, un porte-parole du ministère de l'Intérieur a fortement critiqué la violence grandissante des manifestants et les agressions contre la police.
Szkoda czasami Musisz mi się przyzwyczaić, ale ja to mam inne.
Duża część Paryża została zniszczona po przejściu przez miasto serii niezwykle silnych burz. Wieża Eiffla została zniszczona. W wyniku klęski żywiołowej dochodzi do wielu gwałtownych demonstracji i rozbojów. Pod ruinami wieży Eiffla zgromadziła się wyjątkowo niebezpieczna demonstracja.
No to
Aresztuj uzbrojonych przywódców.
Witam was, Zack, i już mamy trzecią misję w Emergency 2012.
Tak?
No to tak, na pewno straż pożarną damy tam w pobliże.
Ruszam.
Transporter opancerzony damy no, gdzieś w
W drogę.
Okej, musimy zająć się trzema uzbrojonymi przywódcami demonstracji.
pobliżu przywódców demonstracji.
Tak?
Trudno będzie się do nich zbliżać. Natychmiast. Możesz rozproszyć demonstrantów armatką wodną.
Strażakami już wysiądziemy, damy wąż gaśniczy.
Ruszamy.
Spróbuj ustawić armatkę wodną w pobliżu demonstrantów, a następnie ją uruchom. Uwaga! Przywódcy są uzbrojeni.
Armatka wodna nam jest tutaj niepotrzebna, chociaż można ją użyć, ale generalnie nie przyda nam się.
Spróbuj ich obezwładnić za pomocą granatów ogłuszających. Wyposaż policjantów w granaty ogłuszające.
Granaty ogłuszające też nie są nam tutaj potrzebne.
Natychmiast? Tak. Natychmiast?
Uwaga!
I zaczynamy aresztowywać ludzi.
Padają strzały. Przywódcy próbują uciec. Aresztuj ich.
Teraz już wiadomo, do czego nam straż pożarna.
Płonący samochód wybuchnie, jeżeli nie ugasisz go na czas. Może to stworzyć zagrożenie.
Uwaga! Agresywni demonstranci podpalają samochody.
Ruszamy.
Aresztuj podpalaczy i zabierz ich do radiowozu.
No i ponownie musimy aresztować, tym razem już podpalaczy.
Uwaga! W obszarze działań wybuchły pożary. Musisz je jak najszybciej ugasić.
Co jest?
Uwaga! Członek ekipy ratowniczej został zaatakowany. Nie dopuść, żeby został ranny.
Tak. Ojej.
Kiedy samochód policyjny będzie pełny, odwiezie on aresztowanego przywódcę na komisariat policji.
Gdzie?
Teraz możesz się zająć pozostałymi przywódcami.
Kajdanki.
Uwaga! Stosuj broń palną tylko w krytycznych sytuacjach. Nie może zginąć żaden cywil.
Jakoś cudem wybrnęliśmy z tej sytuacji. I pojawiają nam się szabrownicy.
Wygląda na to, że po aresztowaniu przywódców demonstranci rozchodzą się. Uwaga! Szabrownicy wjechali na obszar działań samochodem i pewnie będą chcieli nim uciec. Wyposaż policjanta w blokadę drogową.
Uwaga! W obszarze działań dochodzi do plądrowania budynków. Aresztuj szabrowników i zabierz ich do radiowozu.
Jeśli chcecie zaznaczyć kilku strażaków, no to można też przytrzymać kontrol lewy i nacisnąć na przykład na strzelca. No to tak, rozpoczynamy w końcu gaszenie tych pożarów.
W drogę.
Co jest? Ruszamy. Słucham.
No i tak, ty gasisz tutaj to drzewo, a ty drugi ten parasol. Mam nadzieję, że nam już dojechał. Tak, dojechał nam już transporter opancerzony. No i tak, wejdziemy akurat tutaj tą podpalaczkę do radiowozu.
Strażak nie może się zbliżyć do wyznaczonego celu. Strażak nie może się zbliżyć do wyznaczonego celu.
Bardzo dobrze. Udało ci się aresztować wszystkich podpalaczy. Teraz sytuacja w obszarze działań znacznie się uspokoiła.
Na wszelki wypadek zrobimy jeszcze tak, a my już pojedziemy do tych naszych szabrowników.
Musisz aresztować szabrowników i zawieźć ich na komisariat. Szabrownicy będą chcieli uciec.
Ale na wszelki wypadek oczywiście
Udało ci się ugasić wszystkie pożary w obszarze działań.
jeszcze sobie zabezpieczymy, czyli
Bardzo dobrze.
Rozumiem.
bierzemy kolczatkę policjantem
Teraz ustaw blokady drogowe, żeby odciąć szabrownikom wszystkie drogi ucieczki.
i układamy ją tu.
Daj policjantowi blokadę drogową, a potem wyślij go na drogę, którą chcesz zablokować. Następnie kliknij na policjanta prawym przyciskiem myszki, żeby zaznaczyć początek blokady drogowej. Kliknij prawym przyciskiem ponownie, aby zaznaczyć koniec blokady drogowej.
W czasie, gdy tam nam jedzie transporter opancerzony, my już strażaków.
Dokładnie sprawdź obszar działań i poszukaj potencjalnych dróg, którymi mógłby uciec samochód z szabrownikami. Ustaw blokady drogowe na wszystkich trasach ucieczki i aresztuj szabrowników.
No i tak, wysiadamy.
Słucham. Ruszamy. Co jest? W drogę.
No i aresztujemy tych szabrowników.
Tak. Potwierdzam. Ruszam. Ruszamy.
Wypad!
Ruszamy. Tak. W drogę. Co jest?
No, a.
Ruszamy. Ruszam. Ruszam.
Dobra, no to tak, cóż, nie udało się aresztować tych szabrowników. Jeśli ich zdążymy wyprzedzić, to nadzieję się na kolczatkę.
Ruszam natychmiast. W drogę natychmiast. Co jest? Co jest? Ruszam.
Ponieważ transporter opancerzony nie dotrze nam na czas, trzeba będzie improwizować. Czyli bierzemy policjantów
Co jest? W drogę.
i bierzemy oczywiście kajdanki.
Co jest? Ruszam. Słucham, ruszamy. Ruszam.
Przejdziemy tutaj sobie.
Tak, natychmiast.
No to tak. Aresztujemy tych szabrowników, tutaj dwóch.
Tak.
Kolczatka nam już nie jest potrzebna.
Ruszam. Słucham.
Policjantami to też można zrobić, aresztować tych szabrowników. Jednak zalecam użycie strzelców.
Tak,
Sytuacja od samego początku znajdowała się pod twoją kontrolą.